Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w grze They Are Here Alien Abduction Horror. Jest to wersja demo gry o kosmitach, moi drodzy, więc jeżeli ktoś z was ma coś takiego jak ufofobia, no to to nie jest gra, e, to nie jest gra dla, dla was, moim zdaniem. E, tak jak mówiłem, jest to wersja demo. E, mam nadzieję, że gierka, pełna wersja gry wyjdzie za niedługo. Jest to wersja jeden kropka sześć i mamy tą grę po polsku, co to jest bardzo e, nietypowe, jeżeli chodzi o tego typu e, gry indie. No i oczywiście jest to horror, tak? No, co może być innego jak nie horror? Jeżeli kosmici są w roli głównej, no to musi być, musi być to e, horror. E, także lecimy sobie z nową grą i zobaczymy. Niewyjaśnione zjawiska miały miejsce na farmie Gracewood. W nocy siódmego sierpnia rodzina Shermanów była świadkiem jasnych ogni na niebie, które poruszały się nad polem kukurydzy z zawrotną prędkością. Światła poruszały się w chaotycznym kierunku i z różną prędkością. Po pewnym czasie zniknęły. To dziwne zachowanie na niebie zaobserwowano w nocy, w tym samym czasie, w ciągu pięciu dni. Według właściciela farmy wszystkie zwierzęta oszalały. Pies stał się agresywny, próbował go zaatakować i ugryzł. Dzieci skarżyły się, że ktoś chodził pod ich oknami. Rolnik Peter Sherman, pracując w polu, zobaczył dziwną postać, która nie, by- nie była podobna do człowieka. Co to takiego? Świadome oszustwo? Pragnienie, aby zwrócić na siebie uwagę? A może sensacja o inwazji kosmitów? Dziennikarz Taylor Fox udaje się na farmę Gracewood w celu zrobienia reportażu fotograficznego dla lokalnej gazety. Damn! Fabułka piękna. Fabułka naprawdę piękna. Jak widzimy, jesteśmy reporterem, dziennikarzem z telewizji. I lecimy na tą farmę zrobić reportaż do naszej gazety, fotograficzny reportaż do lokalnej gazety, więc musimy e, wyłapać tych kosmitów, przynajmniej na zdjęciach, i nie dać się zabić. Oby. Alright. Dzień dobry. Okej. Porozmawiam z rolnikiem Peterem Shermanem. Dotarliśmy, oczywiście w nocy, bo jakże. Nie wiem, co to są za trzy obiekty latające. Okej. Ale powiem tak, graficznie gierka naprawdę kozak. Nie wiem, jaki to jest silnik, czy to jest Unreal, czy to jest może Unity. Ale wygląda naprawdę kozacko. No dobra. Sherman's House. O, okej. Tak już to zaobserwowałem. No dobra, zrobimy zdjęcie. Trzy jakieś obiekty latające, niewyjaśnione. To świetny materiał reportażowy. Przybliż. Aha. Mamy jakiś tutaj... Nie, nie mamy. Ekwipunku. Nope. Pod M? Pod...
Pod M jest powrót do menu. Okej, mamy tutaj Sherman's House. Teoretycznie możemy iść jeszcze tą drogą, ale nie wiem, czy nie mając latarki lepiej się nie zapuszczać. Okej, pola kukurydzy, więc tutaj już <laughs> klimacik rodem. Excuse me? Ja nie mam ufofobii. Tak mi się wydaje, więc raczej mnie kosmita nie przestraszy. O, dzień dobry, panie strachu na wróble. Alright. Co my tu mamy? Notatka. Panie Fox, umówiliśmy się na spotkanie, ale stało się nieszczęście. Nasza córka zniknęła. Żona pojechała do miasta po pomoc. Mój syn i ja poszliśmy obejrzeć farmę. Będziemy zos-, co? Będziemy zostawiali karteczki dla pana i policji na wypadek, gdybyśmy się rozminęli? <laughs> Niech pan będzie ostrożny. Peter Sherman. Okej. Przybliż. Możemy przybliżyć, możemy ruszać. Okej, odłóż. Alright. Obejrzyj dokładnie dom. Okej. Okej. Dzień dobry. Pozwólcie, że sobie wejdę. Kulturalnie. Okej, nie mogę zamknąć drzwi. Przynajmniej domknąć nie mogę. Halo? Telefon nie działa, ale... Czy złapiemy jakiś sygnał? Halo? Halo? Nie. Może jak antenę damy bardziej do góry i w prawo? Nie. Ale są jakieś dziwne zakłócenia, więc coś tu jest nie halo. Dobra, lodóweczka. Mm. Okej, na zdjęciu członkowie rodziny Sherman. No tak, to widać. O, tutaj też. <coughs> Członkowie rodziny Sherman. Okej, czy gdzieś tam w polu kukurydzy widać kosmitę? Nie. Okej. Okej, ciekawy macie ten dom, powiem szczerze. Nie wiem, czy chciałbym w takim mieszkać. Dobra, tutaj mamy zamknięte. Coś w gazecie? Uuu, mamy! Jest to stara gazeta o kręgach na polach i innych niewytłumaczalnych zjawiskach. Wygląda na to, że dzieje się tu... Że... Wygląda na to, że dzieje się tu to od dłuższego czasu. Okej. Dlaczego o tym nie wiedziałem? No właśnie. No właśnie, mamy kręgi. Na zbożu, na polu. Ciekawe. Tu mamy ewidentnie zdjęcie U F O. Mystery Sky Object. Okej, a z kiedy to jest? tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty. Damn. No to faktycznie to dzieje się od bardzo dawna. Halo?
Okej, po co ja wlazłem do tego domu tutaj? Skoro rodziny nie ma. Nie dostałem raczej pozwolenia, żeby tutaj sobie chodzić. Okej, mamy kolejne zdjęcie. Na zdjęciu członkowie rodziny Sherman, oczywiście. Kaszkiecik, nie możemy go sobie przywłaszczyć, a szkoda. O! Na zdjęciu członkowie rodziny Sherman. No ewidentnie. Dobra. Okej, to jest pokój dziecka. Uuu. Okej. Mamy walkie-talkie. Podobno należała do zaginionej dziewczyny. Przysłuchawszy się, można usłyszeć bardzo dziwne dźwięki. Halo, kosmity? Property of Megan? Chyba Megan. Halo? Halo, kosmity? Nie słyszę żadnych dziwnych dźwięków, no ale dobra. Notatka od rolnika. To jest pokój córki. W nocy usłyszałem dziwny hałas. Gdy wszedłem do pokoju, nie było jej w łóżku, a okna były otwarte na oścież. Jestem pewien, że uprowadziły ją je te stwory. Damn! Na zdjęciu członkowie rodziny Sherman. Okej. Czyli ukradły małe dziecko. Cholery jedne. <laughs> Wygląda na to, że ten rysunek został wykonany przez zaginioną córkę rolnika. Kartka została porysowana po obu stronach. Okej, pies. W oknie kosmita. Oh no! Oh no! Czy pan kosmita zabił pieska biednego? O. Oh no. No nie mów. Biedny piesiu. Dobra, jeszcze jeden pokój. Okej, to jest sypialnia ewidentnie. Co macie w szafce? Chowacie jakieś trupy w szafach? Nie. Okej. Uuu. Naklejka. Znalazłem mój stary pamiętnik, pisałem mając piętnaście lat. Jak mogłem o tym zapomnieć? Tekst. Dzisiaj był najbardziej niesamowity i straszny dzień w moim życiu. Widziałem kosmitów. Moi rodzice myślą, że kłamią, ale to prawda. Łowiłem ryby z opuszczonego molo na rzece. Nagle zostałem oszołomiony przez huk pochodzący z tyłu. Odwróciłem się bardzo nisko nad ziemią, obracał się ogromny dysk z czterema migającymi światłami lub oknami. Oh shit.
Poczułem cios, który jak gdyby podrzucił mnie w powietrze. Wisiałem w nieważkości. Wszystko wokół mnie stało się olśniewająco jasne, a ja wydaje się, że zemdlałem. Pamiętam, jak widziałem trzech kosmitów z szarą skórą i dużymi oczami. Położyli mnie na stole. Jak gdybym się przykleił do niego. Stali nade mną. Wydawało mi się, że komunikowali się ze sobą telepatycznie. Potem jeden z nich podszedł i zrobił coś z moją głową. Dalej nic nie pamiętam. Obudziłem się na molo późno w nocy i ledwo się dostałem do domu. Słyszałem szum w głowie. Szedłem do domu, jakbym był w delirium. W domu znalazłem kilka cięć na ciele i dwa małe, bardzo gładkie otwory za uchem. Co to było? Boję się zasnąć. Sonda! Wszczepili ci kuźwa sondę, chłopie. Yep. Okej, zrobimy sobie tutaj fotę. Okej, to świetny materiał reportażowy. Zgadzam się. Yes, of course. What? What? Halo? Latarka. Holy shit. Przylecieli po mnie. Normalnie przylecieli po mnie. Dużo się dowiedziałem o tych stworach. Nazywają je szare. I to nie są małe zielone ludziki, tylko wielkie, odrażające i niebezpieczne istoty. Na ogół opisuje się je następująco. Duża, nieproporcjonalna w stosunku do ciała głowa, brak włosów, bezdenne czarne oczy, szara skóra, długie, cienkie kończyny. Ich głosy nie są podobne do niczego. Ci kosmici są bardzo agresywni wobec ludzi. Wszystko zaczyna się od jaskrawych ogni w niebie obok domu, które się poruszają po określonej trajektorii. W tym samym czasie leci krew z nosa. Oh shit. I zaczynają się silne bóle głowy i dzwonienie w uszach. Zwierzęta w tym czasie się wściekają. Następnie pojawia się, pojawiają się luki w pamięci ludzi, okresy, kiedy nic nie pamiętają. Dochodząc do zmysłu, stwierdzają, że znajdują się w dziwnych miejscach, na przykład pośrodku pola lub na drodze, kilka kilometrów od domu. Do niektórych wracały straszne urywki z, z pamięci. Ludzie przypominali sobie straszne testy doświadczalne. Kosmici ustanowili kontrolę nad ich świadomością i wpłynęli na psychikę. Również na ciele znaleziono ślady, a mianowicie nacięcia. Podczas badania palpacyjnego można było poczuć obcy przedmiot, który poruszał się pod skórą. No przecież mówię, że sonda! Okej, pokaż no tutaj się. Ugh. Zdjęcie z internetu wygląda na to, że Peter Sherman widział coś takiego. Wygląda przerażająco. Yep. Yep. To są wszystkie zdjęcia kosmitów wzięte z internetu. O! Okej, a to jest akurat... Nie jest kosmita, tylko rake. Okej. Halo, co to za dźwięki?
Ja nie jestem przekonany, czy ja chcę stąd wyjść. Może ja się po prostu schowam. Schowam w szafie. Może mnie tu nie znajdą. Nie no, muszę wyjść. Halo? Excuse me? Ej, ty! Damn, ej. Dobry klimacik. Czy ja mogę naprawić prąd? Please. Nope. Halo? Zjedli całą pizzę, chamy! Oj, grasują tutaj. Oj, grasują tutaj. Halo? Zamkniemy za sobą drzwiczki. Kibelek. O, to jest dobre miejsce, żeby tutaj posiedzieć. Jeszcze jako dziecko zacząłem cierpieć na bóle głowy. Męczą mnie do tej pory. Zwracałem się do lekarzy wiele razy, ale nikt nie potrafił wyjaśnić przyczyny ich występowania. Teraz rozumiem, dlaczego lekarze nie mogli wyjaśnić przyczyny migreny. Odpowiedź jest prosta. Uprowadzenie. Uprowadzenie przez kosmitów, o którym przypominałem sobie tylko wtedy, gdy znalazłem swój stary pamiętnik. Właśnie wtedy zaczęła się migrena. Nacięcia, które zauważyłem wtedy za uchem, ślad po nich został. Jest tam po prostu blizna. Jestem pewien, że coś mi wszczepili. Jakiś nadajnik czy implant. Przez niego o wszystkim zapomniałem. Postanowiłem, że go wyciągnę. Nie zwariowałem. A. Excuse me, co to? To jest ten implant! Wow! W notatce Peter Sherman twierdzi, że wyciął obcy implant za uchem. Może to wziąć. Ja! Oh my god. Halo? O. O. O nie! Czy to są zdjęcia z Odry? <laughs> Yep. Ewidentnie Odra. Śnięte ryby na Odrze. O nie. Martwe zwierzątka. O nie. Biedne zwierzątka. Halo? Co my tu mamy?
To jest jakiś stary film na V H S-ie. W ogóle jak z takiej odległości oglądać film na takim małym telewizorku? Cudowna jakość. Jesus. Colorful. Mm. Damn. Uh. Czy ja odpaliłem jeszcze raz to samo? Nie. O! Mogę się pochylać. O god. Ej, mogę skupiać światło latarki. Czemu... Czemu gra mi tego wcześniej nie mówiła? Pod Z mogę skupiać światło latarki. Okej, co ja teraz mam zrobić? Mam stąd wyjść? Chyba tak. Halo, wychodzę stąd. Dziękuję. Uuu, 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 uuu. Halo, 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 halo. Coś tu ewidentnie szło. I don't like it. Okej. Czy ja mógłbym się wrócić już do samochodu? O, o. Ej, teraz jest pięć. What? U, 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 u! Oh shit! Okej, jeden. Ale tylko jeden poleciał. Czy to mój samochód drze ryja? Oh no. Oh! Halo? Biegnij do samochodu! Uuu! B, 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 b. Co to jest? Czemu to są ciuchy? What the shit? Do auta, do auta, do auta, Max, do auta! E? Jedź! Jedź! Odpalaj! Y. Oh my! E! Chcą mnie porwać! Szybciej! Ewi... Uuu! Odpalaj, Max! O! O!
Uderzył mnie! <laughs> Cham mnie uderzył! Okej, wow. <laughs> W pełnej wersji, gdy znajdziesz duży obszar farmy Gracewood i pełnowartościową historię uprowadzenia przez kosmitów, dodaj grę do swojej listy życzeń, aby nie przegapić wydania ze zniżką. Yes, of course! Oczywiście, że to robię. Poproszę. Muszę to zrobić. Kurde. Dodaj do listy życzeń. Jest! Dziękuję bardzo. Ej, to może być naprawdę ciekawa gierka. <laughs> Dołącz do Steam. A, okej. Muszę to zrobić. Okej, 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 okej. I gra mi się wyłączyła. No dobra, ej, moi drodzy, kuba, they are here. They are here. Naprawdę bardzo fajne, krótkie, ale fajne, naprawdę treściwe i pełna wersja może być naprawdę spoko. Muszę ją jak najbardziej e, kupić, jeżeli tylko wyjdzie. Dajcie znać, jak wam się podobało. Mi naprawdę gierka podobała się bardzo i czekam, czekam na pełną wersję. A to by było na tyle, także dziękuję bardzo. Trzymajcie się. Na razie.